Cześć, nazywam się Krzysiek. Jestem z Kościoła Bożego w Strzelcach Opolskich. Dziś chciałem przeczytać Wam fragment związany z uciszeniem burzy. A znajduje się on w Ewangelii Łukasza, rozdział 8, wiersze od 22 do 25. Zdarzyło się pewnego dnia, że Jezus wsiadł do łodzi ze swoimi uczniami. Powiedział do nich: przeprawmy się na drugi brzeg jeziora, i odpłynęli. A gdy płynął, zasnął. Wtedy na jeziorze zerwała się wichura, zaczęły zalewać ich fale i znaleźli się w niebezpieczeństwie. Przypadli więc do niego i zbudzili go, wołając: Mistrzu, mistrzu, giniemy. On wstał, zgromił wichurę i wzburzone wody, a one uspokoiły się i nastała cisza. Wtedy zapytał ich: gdzie jest wasza wiara? Oni zaś przestraszeni dziwili się i mówili jeden do drugiego, kim on właściwie jest, że rozkazuje wiatrom i wodzie, a one są mu posłuszne. Do tego miejsca. Większość ludzi lubi wodę. W piękny, słoneczny dzień szczególnie. Z jednej strony to jest coś super, z drugiej strony to potężny żywioł, który nawet w przypadku jeziora może być niebezpieczny. Uczniowie Pana Jezusa znaleźli się właśnie w takiej sytuacji. Zerwała się burza i powstały niebezpiecznie duże fale. O dziwo, sam Jezus spał najlepsze w takiej sytuacji. Dopiero został obudzony przez przerażonych uczniów. Ich diagnoza była jednoznaczna. Mistrzu, giniemy. Pewnie ja też bym się zachował podobnie. Mimo że większość z nas nie żegluje po morzach ani jeziorach, to w naszym życiu zdarzają się różnego rodzaju burze. Dla sporej liczby osób to, co teraz się dzieje, jest taką wielką burzą. Z dnia na dzień zamknięto szkoły, restauracje, kina. Przestało pracować część firm, nie można pójść do fryzjera. Najczęściej zdarzają się jednak burze, które dotyczą osób indywidualnych. Chyba jest niewiele osób, które ani raz w życiu nie miały bardzo trudnej sytuacji, w której nie wiedziały, jak to jutro będzie.
W takim czasie łatwo sobie pomyśleć: Panie Boże, gdzie jesteś? Panie Boże, ginę. W sytuacji, w jakiej znaleźli się uczniowie, wołają: Mistrzu, giniemy. Ciekawe jest to, że Pan Jezus spał w tym czasie. Przynajmniej tak opisuje to ten fragment. Myślę, że był w nim spokój, który to umożliwiał. Pytanie, z czego on wynikał? Ponieważ myślę, że wiedział, kim jest i co z tego wynika. Pytanie, czy człowiek wie, kim jest, kiedy myśli ginę. Szczerze, łatwo jest zapomnieć. Nie chodzi tu o to, że jest się po prostu człowiekiem, a więc o co? O to, że Pan Jezus jest mistrzem, a ludzie powinni być Jego uczniami. Na szczęście tamci nie zapomnieli i wołają mistrzu. A mistrz wstał i uspokoił burzę. Moc mistrza przerosła oczekiwania uczniów, także byli zaszokowani. Wow, kim on jest? Jezus natomiast stwierdził, że oczekuje nieco więcej wiary. Osobiście chcę pamiętać, że w czasie burz On jest moim mistrzem. Ale nie tylko to. Chcę również pamiętać w każdy czas, że Pan Jezus jest moim mistrzem. A ten właśnie mistrz zaskakuje mnie swoim działaniem nawet wtedy, jeśli moja wiara słabnie. Życzę sobie takiego pokoju, jaki miał wtedy Pan Jezus. Życzę go również wszystkim, którzy tego słuchają. Gorąco zachęcam do własnych przemyśleń. Zapraszam na kolejne fragmenty z Pisma pozwalające budować wiarę. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Zostańcie z Bogiem.